Doktor cię teraz przyjmie. Przybywasz, przybywasz do gabinetu Wiktora o osiemnastej piętnaście.
To takie miłe z jego strony, że zapropo- zaproponował mi pomoc w tym projekcie na studiach. Zawsze lepiej, kiedy ekspert sprawdzi esej. Nawet jeśli jest z innej dziedziny.
Pukasz do drzwi, a Wiktor wita cię z uśmiechem. Perełka, wejdź! Smoka cię w policzek, kiedy się przytulacie i trzyma cię kilka sekund dłużej w swoich ramionach. Wyglądasz oszałamiająco.
Wystroiłam się dla ciebie.
Ty też.
Tak się cieszę, że ci się podoba. Wiesz, na nikim biały fartuch nie wygląda tak dobrze jak na tobie.
Tak, jasne. Pracowałem dziś tak ciężko, że czuję się teraz jak zombie. I chyba tak też wyglądam.
Nie widać tego, nadal dobrze wyglądasz. Twoje oczy wyglądają, jakbyś właśnie wstał z łóżka.
Dlaczego zawsze dokładnie wiesz, co chciałbym usłyszeć?
Przypiszmy to do moich umiejętności z dziedziny psychologii. A dokładnie w tym potrzebuję twojej pomocy.
Powiedz mi coś o eseju, który piszesz. Opowiadasz mu o temacie swojego eseju, snach i ich interpretacji. Dobra, podoba mi się twój pomysł. Jak mogę ci pomóc?
Po prostu tego posłuchaj, zrewiduj fakty. Zaczerpnęłam wszystkie fakty z podręczników medycznych. A lepiej je zrewiduj na wypadek, gdybym popełniła gdzieś błąd.
Oczywiście. Jego spojrzenie skierowane na ciebie utrudnia ci koncentrację. Zachowuje się profesjonalnie, ale ty masz głowę w chmurach. Myślisz o jego pełnych ustach i ciepłych, zdecydowanych dłoniach.
Przeceniłam swoją siłę samokontroli, kiedy jestem obok niego, jak jemu udaje się zachować taki stoicki spokój.
Kończysz czytać ostatni rozdział i odkładasz esej.
I co myślisz?
Wspaniały, dobra robota. Poza kilkoma drobnymi sugestiami nie mam nic więcej do dodania. Nie bez powodu jesteś najlepsza na roku.
Bądź dumna, zawstydź się.
Musiała ci to powiedzieć Nara, nie powinna była.
Każdy, kto odnosi takie sukcesy jak ty, powinien być z siebie dumny. Pomimo wszystkiego, co się dzieje w twoim życiu. Nie zaniedbałaś swoich obowiązków akademickich. Przesuwa ci kosmyk włosów na za ucho i patrzy ci w oczy. Wydaje się być typem dziewczyny, która może osiągnąć wszystko.
Myślę, że teraz przesadzasz.
Podnosi twoją rękę i ustami muska dłoń. Ciepło rozchodzi się po twoim całym ciele, każda sekunda trwa niczym godzina. Po prostu stwierdzam fakty. A faktem jest, że mam przed sobą przepiękną dziewczynę. Zmniejsza dystans między wami i szepcze ci do ucha. Nie mogłem się doczekać, aż skończymy z twoim esejem. Cały dzień ledwo powstrzymuję się, aby ci nie przytulić i nie pocałować.
Nie powstrzymuj się, muszę już, już iść. Skończyliśmy, mogę ci się teraz poświęcić, Wiktorze.
Wyciąga cię na swoje kolana. Obejmujesz go za szyję, a drugą ręką mierzysz jego ciemne włosy. Cieszę się, że mam cię teraz tylko dla siebie. Bawi się włos, twoimi włosami, jednocześnie przytulając cię w talii drugą ręką. Jego usta przesuwają się po twojej szyi i podbródku, osypując je miękkimi pocałunkami, aż docierają do twoich warg. Zdajesz sobie sprawę, jak bardzo za tobą tęsknił i jak wiele jest jego pożądanie.
Wiktor, pozwól mi złapać oddech.
Pośpiesz się, chcę cię znowu pocałować. Spokojny i opanowany lekarz zamienia się w namiętnego uwodziciela. Czujesz się jak w niebie, wymieniając z nim delikatne pocałunki. Wiktor opiera twoją głowę o swoje pierś i rozkoszuje się zapachem twoich włosów. Teraz czuję się około dziesięć razy lepiej i mam więcej energii. Dzięki tobie, perełka.
Serio?
Dzień, w którym się z tobą spotykam, nie może być zły. Ostatni pocałunek jest najsłodszy, ale sprawiasz, że on chce więcej.
Czy chciałbyś, abyśmy następnym razem spotkali się u mnie? Cały czas bałam się, że pielęgniarka lub inny lekarz nas nakryją.
Absolutnie. Nie mogę się doczekać, kiedy cię znowu zobaczę, perełka. Sama myśl o tym, że jesteście sami w swoim mieszkaniu, sprawia, że twoje serce bije szybciej.